Had no need to fight tonight, tonight.
Hejka, hejka, z tej strony Korcia, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z dzisiejszym moim gościem.
Dzień dobry.
<laughs> Nie wiem czemu, ale...
Słuchajcie, ja, ja powstrzymuję śmiech, naprawdę.
<laughs> Ale ja, jakby, jak miała kamerkę, jakbyście mnie zobaczyli, jak ja tu rękami wymachuję, jakby na, co najmniej z dziesięć osób mnie oglądało. O tako, na wszystkie, dobra, nieważne. <laughs> Dzisiaj, e, dzisiaj nagrywamy sobie odcinek, nagraliśmy sobie już w sumie odcinek z wyzwania ośmiu domów. To jest już piąty dom dla pięciu osób. No i poprosiłam właśnie Alpaczkę, żeby mi pomógł, bo ja sama to hmm, zamiast dachu zrobiłam taras, ale w sumie został ten taras. <laughs>
Daliśmy radę.
Daliśmy radę. Mam nadzieję, że mniej więcej audio, w sensie głos będzie w miarę, bo nagrywam trochę na innym mikrofonie i w innym, i w ogóle takie przygody z tym nagrywaniem.
Kombinujemy.
<laughs> Mam nadzieję, że wszystko będzie ok. W końcu się zebraliśmy i zrobiliśmy ten domek. Ja go trochę przerobiłam. I, i tak, tak, no mów coś.
No, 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 no mów coś. No, ja w ogóle bardzo dziękuję Karoli za zaproszenie.
<laughs>
Chociaż nie ukrywam, że ja długo czekałem, aż w końcu my to zrealizujemy.
No w sumie od ostatniego filmiku z tej serii, nie wiem ile minęło, pewnie z miesiąc już, nie no może nie miesiąc, ze trzy tygodnie to na bank.
Z miesiąc, a zbieraliśmy się do tego tydzień.
<laughs> To, więcej pewnie niż tydzień, co?
Tak? Nie wiem.
Nie wiem sama.
Musielibyśmy zobaczyć na wiadomości z Instagrama.
No, właśnie. <laughs> Zapraszam was na mojego Instagrama właśnie. <laughs>
Tak, zapraszamy. Było Q and A ostatnio.
No, czekajcie, kiedy... A nie, nie widzę, kiedy ja to dodałam ten filmik. Dobra, nieważne. E, Nieważne, Przepro- trochę poprawiliśmy ten domek, trochę tutaj z tym dachem powojowaliśmy, może trochę to lepiej wygląda niż wyglądało. E, I co? I zrobiliśmy w sumie jeden pokój, nie? Tylko. I taras, kawałek tarasu.
Tak.
I pokój zrobiony został dla, w sumie dla dwóch chłopaków. Z taką myślą to był robiony ten pokój.
No tak, dwóch nastolatków.
No, dwóch nastolatków albo tam dwóch tych jakichś tam chłopców w tym wieku szkolnym, jak tam wam będzie lepiej pasować. Oczywiście udostępnię ten domek, jakby ktoś chciał sobie wziąć, a w ogóle pod hashtagiem Korcia w galerii macie też domek stworzony dla Brygidy przez Alpaczkę właśnie.
<laughs> No i już spoilerujesz. Miało być na, na odcinku innym.
<laughs> Ale już i tak mogą sobie zajrzeć, ale w sumie no, zobaczą cały domek.
No tak.
No ale trudno, już teraz to się wygadałam. <laughs>
<laughs>
Oj, oj, oj. No, a w sumie ten domek, zrobiliśmy jeden pokój i robiliśmy go ile? Pół godziny?
Ja nawet nie wiem, kiedy to pół godziny minęło. My postawiliśmy tylko dwa łóżka, dwa biurka i jakieś, nie wiem, no, no i dwie szafy.
No. Szafy, szafy kawałek. <laughs> No, ale podoba mi się ogólnie ten pokój, jak wyszedł. I chyba nawet pasuje tak do reszty domku, wydaje mi się.
Miałam prze, ten, przerobić w ogóle cały ten domek, wiesz, cały ten, ten, ten wystrój tego domku, ale, ale w sumie nie wiem, czy to jest sens z jednej strony, jak już tak domek jest w tym klim.
Mhm. To znaczy, wiesz, jeżeli to całe wyzwanie ma na celu, żeby robić ten domek dla jakiejś tam ilości simów, wydaje mi się, że jeżeli e, dajmy na to domku dla trzech simów jest domek toddlera, to w następnym powinno być pokój dziecka.
Mhm.
Takiego w wieku szkolnym.
A.
O. A później nastolatka i tak dalej.
A to tak, to w sumie spoczko, bo ten, yy, tak jak ja zrobiłam, to najpierw właśnie zrobiłam dla, dla toddlersa, potem właśnie dla dziecka, a teraz dla nastolatków w sumie zrobiliśmy.
No.
To co zrobimy w szóstym odcinku? <laughs>
E, pokój dla emerytów.
W piwnicy, bo już nie ma miejsca więcej.
Tak.
No naprawdę.
Może byśmy gdzieś to zmieścili, ej.
No, ale, ale mówiłaś, że za trudną bryłę sobie wybrałam, żeby <laughs> jakoś...
Będzie dobrze. Też.
O.
Karola zrobiła za trudną bryłę na dach.
No, naprawdę chyba zrobię, bo to w sumie zostały jeszcze trzy odcinki, czyli w tak jakby trzech simów jeszcze musimy gdzieś ulokować, więc no nie wiem, gdzie ja ich wsadzę.
Mhm. Gdzieś na pewno damy radę.
Będzie ciężko.
Będzie.
No, także nie wiem, kiedy teraz się zabierzemy za nagranie kolejnego odcinka. <laughs> Ale nie, no chciałabym już to skończyć, to, to wyzwanie, żebyście, wiecie, mieli wszystkie swoje, wszystkie te wersje tych domków, żebyście sobie tam pobrali, bo widziałam, że pobierają ludzie nawet te domki, więc chyba się komuś nawet podoba.
I super.
<laughs> No, ale to, to, to naprawdę jest takie wyzwanie, że no trzeba troszkę pogłówkować, żeby sobie coś tak przerobić.
Ja to zrobię, ja dam radę.
<laughs> No,
Karola, Karola mi narobiła chęci.
no ty to tam wiesz, a ja to taki budowniczy ze mnie, że... <laughs>
<laughs>
Bob budowniczy.
Jest lepiej niż pół roku temu.
No może, <laughs> może.
Jest lepiej odkąd robiłaś przedszkole na live.
Ojej, no to też racja, w sumie tak.
To na pewno.
To się zgodzę, to się zgodzę.
<laughs>
<laughs> Ojej, teraz co ja tu? Piesu, pies szczeka.
Potniemy to.
<laughs> Ojej, tak, tak jeszcze muszę tyle zrobić, żeby to wyszło. Jeszcze będę ciąć, to już całkiem ten nasz filmik to będzie taki, że...
Tak. Oto widzisz, możesz spoiler uciąć.
<laughs> Dobra. Ojejku. No, dajcie znać koniecznie, jak wam się podobało, jak wam się podoba w ogóle, jak wam się spodoba. I piszcie, jaki właśnie, może napiszcie w komentarzach, jaki kolejny pokój dla kogo powinniśmy zrobić w sumie. Tak, żeby ulokować. Właśnie może to był w sumie niegłupi pomysł, żeby zrobić pokój dla emerytów, bo czasem brać, mieszkają dziadkowie jeszcze, z, co nie?
No tak.
No, tylko gdzie?
I to, naj, i to najczęściej emeryci mieszkają w takich dwóch pokojach, że jest sypialnia i taki pokoik z telewizorem.
No właśnie. I to już bym załatwiła wtedy dwie osoby.
Mhm.
No. Tak, bo tu mam raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chociaż w sumie cztery, pięć, sześć. Tak, zrobiłam teraz tak jakby dla sześciu osób ten pokój.
Tak, z, też tak liczyłem, jak robiliśmy ten pokój i tak liczę, czekaj, tutaj jeden pokój dla dziecka, tutaj drugi, tutaj dwie, jeszcze dwójka rodziców, no to jakie pięć?
No. <laughs> Ale fail trochę teraz. <laughs>
Robimy jeszcze raz.
A, no faktycznie. O, to co mi nie powiedziałeś?
No i ja myślałem, że, że masz jakiś zamysł, no to pomyślałem, no się nie będę odzywać, nie?
<laughs> O ja, no dobra. W każdym bądź razie to już teraz jest dla szóstki w sumie. To tak by wyszło i po prostu można sobie usunąć.
Oświeciłem Karolę.
Można sobie usunąć jedno łóżko. <laughs>
I wtedy będzie pięć.
O, to ten domek będzie taki trochę jakby dla pięciu, sześciu simów, co nie? I w sumie zostanie nam jeszcze dla siódemki i no to w sumie zostanie nam jeszcze tak jakby jeden zrobić dla...
No tak, ale w sumie to wyzwanie właśnie pod tym względem jest trudne, tak?
No.
Że nie możesz zrobić w jednej części na przykład dwóch łóżek, bo zaraz się zmieści dwójka simów i już wyzwanie poszło. Karola, przegrałaś.
Przegrałam swoje własne wyzwanie. To jak ja liczyłam, że mi wyszło?
Ej nie, i później w komentarzach napiszą, napiszą, że jestem wredny.
<laughs> Ej, ale faktycznie, ale nieudana próba. <laughs> No to w porę mnie oświeciłeś, w porę. <laughs> O Jezu, aż mikrofon przestawiłam.
Zawsze do usług.
No trudno, no co. Cóż poradzić mam. Ale w sumie zrobiliśmy jeden pokój, a nie dwa.
A to to się w końcu pokoje liczą, czy ilość simów?
No i ilość simów. <laughs>
No, no to Karola.
O ja, o ja, o ja. No nic, zrobię tak o piąty i szósty, no. Mm, mm, trudno, trudno.
To y, w tytule y, będziesz ten. Y, wpiszesz piątkę i w nawiasie szóstkę.
<laughs> O ja, no faktycznie. Faktycznie, faktycznie.
Ewentualnie, no.
Trudno. Przeżyjecie może. Jak będziecie chcieli, żeby to był pokój dla pięciu simów, to po prostu usuniecie jedno łóżko i, i z tego pokoju dla chłopców i już. <laughs> Widzicie?
Korcia chciała iść na skróty. O.
<laughs> Widzicie, nie jestem dobra z matmy. <laughs> Do sześciu, do pięciu nie umiem liczyć.
No,
Cóż poradzić mam. <laughs> Dobra, to nic. Trudno. Będzie, będzie to już po prostu domek gotowy dla sześciu osób, a w kolejnym odcinku zrobimy... Bo w sumie tak właśnie jak pojedynczo robić, to by trzeba było właśnie tak jak dwójkę rodziców, no i tych dzieci całą gromadę. I dla każdego dziecka też tak jakby oddzielny pokój, żeby to było, żeby to wyszło, co nie?
Mhm.
No.
Chociaż z drugiej strony to i nie taka gromada dzieci, bo na przykład może zrobić sypialnię rodziców, trójka dzieci, albo czwórka tak jak teraz i na przykład pokój gościnny albo dla tych emerytów.
No. To w przyszłym odcinku zrobimy dla emerytów. Właśnie.
Dobrze.
W przyszłym e, odcinku zrobimy po prostu taki pokój dla dziadków, co nie? Bo tutaj mamy już pokój, tak jakby biuro i ten, to zrobimy po prostu jeszcze jeden pokój i to będzie właśnie e, pokój dla dziadków. I wtedy już będziemy mieli tak jakby komplet, bo już będzie tych simów ośmiu, co nie?
Tak.
No. No. Także teraz już będziemy kończyć te nasze gadanie, bo wy już zobaczyliście.
Tak. Ten, ten długi nasz wywód.
Tak, i że wyzwanie, które sama wymyśliłam, przegrałam. Nieważne, nieważne, możecie się zainspirować. Może Alpaczka, jak go namówię, to zrobi też takie wyzwanie u siebie na kanale. <laughs> Będziemy...
Jak będę miał internet.
No i będzie na pewno lepsze i może ty nie przegrasz jak ja. <laughs> No ale nic, no trudno, po prostu z ośmiu odcinków teraz wyjdzie nam siedem czy sześć.
Tak.
Bo ile ja miałam odcinków już tego? Cztery były odcinki, więc będzie po prostu tych odcinków o, no mniej, bo teraz będzie pią-, no będzie sześć zamiast osiem. No i tyle. <laughs> Czyli przed nami jeszcze ostatni odcinek z tego wyzwania i wtedy już zamkniemy domek ośmiu simów i, i tak to.
Tak.
No. I myślę, że on i tak już jest spory, więc zaraz jakbyśmy go mieli jeszcze przerabiać, to by wyszło takie, takie, takie wielkie coś. <laughs>
Oj, gdybyśmy się postarali, byłoby dobrze. O rany krzesło.
No dobra. <laughs> No dobra, zobaczymy jeszcze, co wy nam napiszecie, coś nam może doradzicie, jakie macie pomysły, żeby rozwikłać ten problem. E, no i co? I żegnamy się. Dziękuję za uwagę, dziękuję Alpaczka, że byłeś i pomogłeś.
Ja również dziękuję.
Ale że nie podpowiedziałeś, że to dla sześciu, nie dla pięciu. Nieważne. <laughs>
<laughs> No, no przepraszam bardzo, ja ci nie chciałem się w pomysł
Wtrą- wtrącać.
wrzucać, nie?
Dobra, dziękuję wam za oglądanie, łapki w górę, subskrypcję, wpadajcie też do Alpaczki, chociaż on nic nie nagrywa, ale cicho. <laughs> Ale zobaczcie, co tam ma. <laughs> Dobra, i buziaczki, i pa, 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 pa.
Pa.